W związku z coraz liczniejszymi pytaniami z Waszej strony odnośnie przygotowania orzecha tygrysiego, stwierdziłem, że nagram krótki poradnik, jak wygląda moja wersja orzecha. Akurat będę robił szybką nockę na PZW, no i taką porcję orzecha muszę przygotować. No i stwierdziłem, że wyciągnę kamerę, no i nagramy krótki poradnik. Coraz więcej pytań po każdym filmie z Waszej strony. Ja coraz częściej łapię na orzecha, zarówno w zanęcie, jak i w przynęcie, więc nie dziwię się, że również wypytujecie, jak takiego orzecha przygotować, żeby samemu używać. Jedną tak naprawdę i zasadniczą kwestią w przypadku orzecha tygrysiego jest to, żeby go obrobić termicznie, żeby go ugotować. Pod żadnym pozorem nie możemy orzecha tygrysiego suchego wrzucać do wody, bo on tak naprawdę zaszkodzi rybie i może nawet doprowadzić do jej śmierci. A kwestie takie, czy będziemy tego orzecha przed gotowaniem moczyć dobę, dwie, trzy i później doprowadzimy też do procesu fermentacji i ten orzech nam sfermentuje, jest rzeczą ważną, ale drugorzędną. Tak więc przede wszystkim musicie pamiętać o tym, żeby tego orzecha ugotować. No ale dziś zaczniemy proces przygotowania tego orzecha w mojej wersji, w takiej pełnej wersji. Mamy poniedziałek i myślę, że w piątek orzech już sfermentuje i będzie gotowy do użytku. Więc zapraszam Was serdecznie na poradnik i działamy. Pierwszym etapem przygotowania orzecha tygrysiego jest jego namoczenie. Ja staram się zawsze, żeby około 2 doby ten orzech się pomoczył, zanim go zacznę gotować. Orzech w tym czasie pęcznieje, nabiera wody, przygotowuje się jakby do tej fazy gotowania, zmienia swoją objętość. Tak więc około 2 doby będzie się moczył. Mamy tutaj dwie wersje, jedną drobną, drugą trochę grubszą. Opakowania po 3 kg, ale na sam weekend to przygotuję około kilograma suchego, grubszego i około kilograma tej drobniejszej wersji. Tak więc mniej więcej na oko poszło. I teraz ten drobniejszy. No i oczywiście zalewamy orzecha wodą.
Tak naprawdę zalewam go około 5 cm ponad powierzchnię. Orzech będzie z godziny na godzinę nabierał wody, będzie pęczniał, więc jakiś zapas trzeba mu zostawić. Co jakiś czas, jutro zajrzę z rana do tego orzecha, zobaczę, czy tej wody nie trzeba będzie dolać i później znowu trzeba będzie zajrzeć. No najważniejsze jest to, żeby ten orzech cały czas był zanurzony w wodzie i co jakiś czas tej wody ewentualnie, jeśli będzie, to trzeba dolać. Można teraz zebrać te parę ziarenek, które pływa. Jest to jakiś odpad, więc nie ma co tutaj tego zostawiać. No i tak naprawdę z pierwszego etapu to tyle. Czekamy 2 doby, aż orzech napęcznieje i dopiero potem zaczniemy fazę gotowania. Minęły 2 doby, odkąd namoczyłem orzecha i zwróćcie uwagę, co się wydarzyło. Wtedy zostawiłem około 5 cm luzu. W tej chwili tak naprawdę ten luz został zlikwidowany. Orzech wypił sporo wody, przybrał na objętości, zaczął się rozwijać. No i w tym momencie będziemy gotować orzecha. Na tym etapie do orzecha dodaję 2 składniki. No tak naprawdę 3, bo jeszcze trzeba tutaj dokoptować trochę wody. W czasie gotowania woda będzie wyparowywała, więc na pewno trzeba dolać wody. Ale 2 składniki, o którym chciałbym Wam powiedzieć, to chili w postaci pokrojonej papryczki. Dokładnie tutaj są 2 papryczki. Nie dodaję chili w proszku, bo bardziej mi zależy tylko na ostrym smaku i ostrym sygnale, a nie takim sygnale paprykowo-ostrym. No i drugim składnikiem oczywiście jest cukier, żeby wzmocnić jeszcze słodkość tego orzecha. Tak więc leci w pierwszej kolejności chili, papryczki w całości ze wszystkim, z pestkami. No i dorzucamy do tego wszystkiego sporą ilość cukru.
Kilogram. Teraz jeszcze dolejemy wody. Wymieszamy cały towar. No i nastawiamy na gaz. Orzechy gotuję minimum godzinę. Jeśli moczę je wcześniej krócej, to gotuję je dłużej. Jeśli moczę je dwie doby, to gotuję godzinę, bo po ugotowaniu i tak one zostają w tym garku. Przykrywam je przykrywką i tak naprawdę zostają do wystygnięcia. Tak więc minimum godzinę gotujemy. Później odstawiam orzechy do wystygnięcia i na samym końcu jeszcze dodaję jeden składnik, no ale o tym później. Teraz orzeszki lecą na gaz. Orzech zaczął nam się gotować. Możemy przykręcić gaz. Przemieszać go jeszcze. No i zostawiamy godzinkę na ogniu. Minęła już godzinka. Tak więc odstawiam orzechy. Ładnie już się wypełniły. I teraz postoją do wystygnięcia, przykryte przykrywką w takim garze. To ciepło jeszcze bardzo długo się będzie utrzymywało. Tak więc one jeszcze będą sobie tutaj spokojnie dochodzić. No i przyszedł czas na dodanie trzeciego składnika do moich orzechów. Orzechy moczą się już po ugotowaniu 24 godziny w tej pikantnej zalewie. I trzecim składnikiem, jakim dodaję do moich orzechów, jest mleko w proszku. Dlaczego to mleko w proszku dodaję dopiero teraz? Ponieważ najpierw zależy mi, żeby około doby te orzechy moczyły się w tej pikantnej zalewie. Nie chcę od razu dodawać wszystkich składników jednocześnie. Dobę orzechy się pomoczą w pikantnej zalewie, nabiorą tego pikantnego aromatu i smaku i dopiero potem dodaję kolejny składnik. Na samo dodanie mleka w proszku zwiększy nam jeszcze słodkość tych orzechów. Pojawi się mleczny aromat. Wszyscy wiemy, jak bardzo ładnie pachnie mleko w proszku.
Jaki aromat tutaj powstanie. Kolejna sprawa jest taka, że mleko w proszku od razu zmieni nam tutaj kolor tej zalewy. Ta zalewa zrobi się biała i w momencie, kiedy orzech sfermentuje, ta zalewa zrobi się gęsta, zrobi się taki glut i będziemy nęcić tym orzechem razem z tą zalewą. To jak wrzucimy do wody, to zaobserwujemy bardzo fajną chmurę zanętowo-smakową, która dodatkowo na pewno będzie wabić ryby. No i trzecia kwestia jest taka, że tą zalewę wykorzystuję też do zalewania kulek całych lub pokrojonych. Wrzucam do wiadra i taką zalewą z tego orzecha zalewam. No i myślę, że warto spróbować takiej kombinacji. Tak więc dorzucamy mleko w proszku. Idzie tego dość sporo. Mieszamy całość. Ja jeszcze na tym etapie dolewam ciepłej wody z czajnika, żeby po prostu to mleko w proszku nam się łatwiej rozpuściło. Widzimy już, że cała zalewa zmienia swój kolor. Robi się biała. Przelałem już orzechy do wiaderka i moczą się w mojej słodko-pikantno-mlecznej zalewie. Zapach, powiem Wam, jest naprawdę super. Dominujący mleczny aromat i do tego pikantna nuta z papryczek. Jeśli chodzi o sam proces fermentacji, to orzech mi na razie nie sfermentował. Zrobiło się zimno, chłodno za dnia, zimne noce. A orzech, tak jak inne ziarna, do procesu fermentacji potrzebuje ciepła. No ale tak jak Wam wspominałem na początku, nie trzeba tego orzecha fermentować. Niektórzy używają prosto po ugotowaniu orzechy tygrysie. Ja staram się orzechy fermentować. Gdzieś kiedyś przeczytałem, że ten sfermentowany orzech ma lepszą strawność dla ryby. No i zawsze staram się doprowadzić do procesu fermentacji. Zazwyczaj jest tak, że po kilku dniach, jak jest ciepło, orzech zaczyna fermentować, pojawia się charakterystyczna, lekko alkoholowa nuta.
Do tego cała zalewa nam gęstnieje, robi się taki glut. Tak więc na pewno procesu fermentacji nie przegapicie. No i to by było na tyle z tego poradnika. Oczywiście jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie mi kciuk w górę. Subskrybujcie kanał, bo myślę, że jeszcze jakąś zasiadkę zrobi się w tym roku. No i jakieś rybki jeszcze położy się na macie. Do usłyszenia.